Gdzie jedziemy?
Trzeba się zatrzymać i pomyśleć. To tam na moście.
Może na Milenijny. Tam na Wiszbach.
Możemy.
Co?
Możemy.
Zobaczymy, czy wałami się dojedzie.
No.
Wałami to tylko spod Milenijnego, tam spod tego, spod orbity, to dojedziesz do Kozanowa.
Tam do ciebie?
Nie. A co, stąd nie dojedziemy wałami? Wzdłuż Odry?
Stąd to ja nie wiem, stąd jeszcze nie jechałem.
No dlatego mówię, że i zobaczymy, nie?
To gdzie teraz?
Zaraz sprawdzę, zawrócę.
Co?
Wczoraj dostałem gołębiem w klatę.
Tak? <laughs> Miały, nagrałeś to?
Nie.
Pociągnąć cię? <laughs> Dawaj go, popchamy. <laughs> Dawaj, dawaj.
O, sami się kopią.
Jeszcze trochę.
Sami się kopiemy.
<laughs>
To teraz albo możemy jechać tu, albo tam, ale tam chyba.
No. To jak do Huzara.
My wczoraj błądziliśmy tu po tym parku. Myśmy latali, to mi z powrotem go.
Właśnie, a to jest ten duży chyba park, nie?
Tak, no.
No, to oczywiste. Właśnie miałem sobie tu przyjechać na tripa.
Ale chujowa droga jest.
Czemu chujowa?
Bo jest trochę żwiru i trochę asfaltu, ale takiego, wiesz, połamanego, nie?
A. No.
I asfalt, wiesz, trochę jakby korzenie jakby wychodziły z niego, są takie górki.
No to lipa, no można się wypierdzielić.
To dziób.
No ja mam pusty, muszę gdzieś zalać.
Bo ty młodo masz na ręce, nie?
Nie. Takie wymysły, nie dwa. Tu i tu.
No to samo.
Marzenie.
<laughs> Co ty, jakbym miał młodą, to nie wiem, który raz bym musiał mazać, nie? <laughs>
Bo co roku inna?
No, tak było, nie?
<laughs>
Teraz mam nadzieję, że już na stałe. Ale wiesz jak nie wiesz.
O, wolę mieć parę koleżanek niż jedną.
No to też prawda, nie?
Dawaj Grażyna, szybciej.
Pilota trzeba ogarnąć, dojeżdżasz do światła i to wiecznie zielone.
Tak.
Samo zmieni.
To na ludzi sobie kupiłem.
No właśnie widziałem, że zero reakcji.
Bo na to nie reagują. Na twój jeszcze bardziej, bo ty masz taki bardziej piskliwy.
Tak, ja jak zatrąbię, to myślą, że to wiesz, na ulicy.
No, ale już bardziej niż mój. Mój to już typowy samochód.
A on sobie taki jak wiesz, z amerykańskiej ciężarówki.
Ten na tirach, nie?
No.
Tyryryryryry. To byś miał ten karnet, kurde, za morderstwo. Starsze osoby na zawał.
Pytałeś się o Morskie Oko.
Co?
Pytałeś się o Morskie Oko kiedyś?
No.
No to to jest tamtą ulicę jakiś kilometr.
Aha. I co tam jest?
Morskie Oko basen.
Basen? Ale odkryty?
Morskie oko?
Odkryty basen, czy?
Tak, odkryty, no coś typu wejherowska.
To jedziemy.
Wiesz, jezioro zrobione na basen.
Aha.
Glinianki, o.
No. Jedź pierwszy, bo ja nie wiem gdzie. Jakby było cieplej, to by było spoko. Ten wiatr taki lipny.
No. I tak jest lepiej niż wczoraj.
No.
Wczoraj to dojechałem tutaj z TGG na Trabuta, myślałem, że się glutem, kurwa, zabiłem.
No.
Ale przedwczoraj było spoko.
No.
No przedwczoraj to w ogóle był hit.
Jedyna okazja, jak komuś się chce.
Ale nie raźnie.
No i? Będę zgłaszał.
I co?
Mówię, że będę zgłaszał.
Że gołębiem rzucił?
No.
No i dobrze. Do ornitologa!
Pierwszy.
Czekaj. Ciężko tak bez kasku zapierdzielać, w sensie okulary, nie? Bo teraz jechałem z otwartą szybką, a mimo że mam okulary, to i tak mi, wiesz, piach leciał.
No. Tak, ale najgorzej to są te muszki, wiesz, wpadną ci do oka, one piekące takie.
No, tak. <laughs> Przy prędkości.
Ja to ostatnio to już jechałem sobie, ja to na spokojnie tam, wiesz, trzy dyszki miałem, jak dostałem taką piekącą w oko. Ani się zatrzymać, ani nic, tylko wiesz, po hamulcach w miejscu.
No. Tak. No i takie opony jak ty masz, to na taką trasę to idealne.
No patrz, taka jedna ręka jakby strzelał z aparatu. Poszedł.
Zakurzył.
No. O panie.
Zasłona dymna.
No. Zaraz ja. Żeś zasłonę dymną zrobił?
Też się tak kurzy za mną?
Co?
Co?
Zasłonę dymną żeś taką zrobił?
No właśnie, mówię, też się tak kurzy za mną?
No.
Ale tutaj na takim ten niby lecisz, ale no tutaj to samo.
Ja się bałem, bo mi wiesz, koła chodzą strasznie na tej przódzie.
Niby łapie ten, ale jak wiesz...
Coś ty, a to wygląda... Ale rzeczywiście masz zjechaną oponę.
No mówię, już przód mi się kończy.
No, nieźle. To nówka. Ten to opalony będzie z tego kurzu.
Co złego to nie ja.
Już blisko.
To ten?
Czyli samym wałem nie dojadę.
Jakbyśmy drugą stroną jechali, to byśmy dojechali.
Nie, bo tam byśmy...
To nie, bo tam jest ten dziwny.
Jak ja jechałem do tędy, to wyszedłem tam jak byłem na Warszawce, to się kończy, to jest taki kubelek i jest rzeka, nie?
To tu w lewo?
Nie wiem. Zobaczymy, może nie.
Kurwa. Tego też się ja przestraszyłem. <laughs> A mam kask jeszcze na głowie. Tam?
Może tak na ten beach bar?
No, no.
To na drugą stronę.
No musimy przez most przejechać, nie?
No.
No to kto mi pomoże wnieść?
No na pewno.
Nie no, jakoś...
Tutaj mamy.
Tam jest podjazd, nie?
Ja od wnoszenia na, wiesz, po schodach do windy tylko, mam tutaj takiego siniaka.
Od obijania, nie?
No, jak wiesz, wnosisz i ten, to jest masakra.
No.
Pierdolą mi?
Co oni tam? Wojna. Wojna idzie, pa.
No, wypierdolą ich i będą z buta.
Mapę dadzą, jak dotrzeć na chatę.
Tak.
Pionu Śląska na autostradowym Rędziński.
Aha.
Co, on jest otwarty?
No?
Otwarty chyba.
Albo dopiero otwierają.
Ale tam widzę, że okienko jedno chyba otwarte, a tutaj siedzą te ludzie, nie? A to jest ten! Kumam, to ja to byłem kiedyś jednak. To jest tutaj, tak?
Nie?
To kojarzę to.
Co?
Kojarzę, tu byłem kiedyś.
No. To mówiłeś kiedyś, byłem z Karoliną chyba?
No. Z kim?
Z Karoliną?
Nie wiem z kim. Z kimś tam.
No i jak tu zjechać?
No, pewnie do końca.
Tędy chyba dojedziemy, nie?
Chyba ta. <laughs> Ten slajduje.
Dojedziemy tu?
No.
Tak, no.
A to nawet jest otwarte.
No ja wiem.
Skąd wiesz?
No bo jeszcze nie są otwarte jakieś dwa.
Mówię, że jest otwarte.
To jak, nie jest otwarte?
No na końcu było okienko i tam ktoś sobie leżał.
No to może ktoś tam zależał.
A jakby było zamknięte, to by nie było leżaków przecież.
Nie no, ale leżaki są 2-4, bo oni pilnują przez noc.
Tak? <laughs>
No to jakby podskoczyła w moją stronę. <laughs> No i tutaj na sam się zap***am, nie?
O, zamknięte.
O, serwis hulajnóg nawet.
<laughs> Czynne macie? Ale można sobie przejść. Przejść sobie. To nie rowery.
To się najechali.
Co?
To się najechali i zamknęli.
No. Nie przyjdziemy już tu więcej.
Co, nie dają piwa, to jedziemy.
To gdzie tu jest najbliższe jakieś coś, gdzie można sobie klapnąć?
Tu? Żeby sobie klapnąć?
Nie, żeby... Gdzieś tu najbliżej, nie?
I browara strzelić?
No.
To żabka tutaj. <laughs> Tu jest żabka obok, a zaraz ławeczkę znajdziemy.
No do żabki na pewno trzeba, no bo...
No to sobie do żabki i polecimy sobie tu, na jaź może.
O!
Aha.
Byliście na jaziu?
Nie, nie.
Na jazie? No to u ciebie jest jazd, Tomek.
No ale na tym nie byłem. Jeszcze nie wolno.
Żabki skoczyli i po drodze tutaj mamy ten, wyjedziemy na Kazanowe.
No.
A tu jak się na stadion jedzie chyba jest też, nie?
No.
Jakiś sklep.
Ale tutaj masz żabkę naprzeciwko. Do żabki? No to tu.
Wiadomo, jak żabka to na osiedlu.
No.
O! Mój kukirin. Ty masz wszystko?
Zobacz to tyle.
A nagrała się! Ja.
Mają pomysł.
Prawdziwy motor, nie?
Jedziemy, tylko może pojedziemy na...